Natomiast z dużych planetoid, takich większych niż powiedzmy dziesięć kilometrów, no pochodzą zupełnie inne meteoryty, bo takie planetoidy są na tyle duże, że ciepło z ich wnętrza nie może uciec w przestrzeń kosmiczną. Z dużych planetoid ciepło nie może uciec. Mamy takie izotopy, takie pier- izotopy pierwiastków, które samoczynnie się rozpadają wewnątrz planetoid, generują ciepło. Planetoidy mogą się od środka podgrzewać, jeśli jest wystarczająco duża, no to się przetopi. Tak? Wtedy ciężkie pierwiastki opadają do środka. W takiej planetoidzie albo na przykład w naszej planecie tworzy się żelazne jądro. Na powierzchni pływają skały. No i jak rozbijemy taką właśnie zdyferencjonowaną planetoidę na małe kawałki, to różne typy skał mogą do nas z takiej planetoidy dolecieć. Z takiej wierzchniej warstwy z płaszcza planetoidy no, dolatują do nas meteoryty kamienne, ale nie chondryty, bo chondry już się przetopiły, jeśli były. Są to achondryty, literka A z przodu, achondryty. Z jądra no, dolatują do nas meteoryty żelazne, tam jest kilka klas tych meteorytów żelaznych, heksaedryty, oktaedryty i ataksyty, a także mamy taką warstwę pośrednią, gdzie te żelazne jądro może się trochę mieszać no, z płaszczem, tak? I stamtąd pochodzą meteoryty, tak zwane pallasyty, meteoryty żelazno-kamienne. No i jeszcze każda z tych, z tych grup ma swoje podgrupy w zależności od ilości różnych pierwiastków, no ale może nie wchodziłbym aż w taką dokładną klasyfikację meteorytów.